Daniel Martyniuk, po kilku dniach medialnej burzy związanej z rodziną, zaskoczył wszystkich swoim powrotem do życia publicznego. Na Instagramie pochwalił się wyjazdem do słonecznej Kalifornii, gdzie zwiedzał jeden z parków krajobrazowych. Jednak jego relacje z podróży wydają się nieco zagmatwane, ponieważ wieczorem relacjonował już, że znajduje się kilka tysięcy kilometrów dalej, co budzi wątpliwości co do spójności jego opowieści. Sytuacja w rodzinie Martyniuków wydaje się być równie skomplikowana. O komentarz poproszono matkę Daniela, Danutę Martyniuk, która również zaskoczyła swoim wyznaniem. Okazało się, że razem z mężem Zenkiem również opuścili kraj, chcąc odciąć się od problemów z synem, który, jak sami twierdzą, okazał się być dla nich dużym wyzwaniem. Daniel Martyniuk, pomimo że nie odniósł znaczących sukcesów życiowych, regularnie przyciąga uwagę mediów. Jego życie obfituje w liczne kontrowersje i afery, a także przeszedł już przez pierwszy rozwód. Niedawno przypomniał o sobie w mediach, publikując nocny filmik, w którym zwracał się do ojca w emocjonalnych, ale zarazem oskarżycielskich słowach: Cześć, kochany tatusiu. Życzę ci więcej takich koleżków, co na tobie zbijają hajs i tej całej reszty, a o synu zapominasz. Kocham cię, tatusiu. Pozdrawiam cię. Dawaj jeszcze innym, żeby wszyscy mieli super, tylko twój własny syn nic nie miał. Dawaj im jeszcze. Te słowa potwierdzają trudne relacje w rodzinie Martyniuków, które nadal pozostają napięte. Kolejne dni przyniosły więcej dramatycznych zwrotów w sprawach rodzinnych Daniela Martyniuka. Po gwałtownej wymianie zdań z ojcem, Daniel skonfliktował się również z matką. Danka Martyniuk, w rozmowie z Faktem, nie kryła rozczarowania postępowaniem syna. Daniel potem też do mnie dzwonił i mnie obrażał. Musiałam zablokować telefon, bo był wściekły i agresywny. Nie dałam rady tego słuchać. W końcu go zablokowałam. To jest chory człowiek, ale już koniec. Teraz będziemy go traktować jak on nas, bo zawsze mu się wszystko wybaczało. Zaszło to za daleko. Ja już mam tego dosyć, to trwa za wiele lat. Na te wydarzenia zareagowała Faustyna, nowa żona Daniela, która ogłosiła, że jest w ciąży. Zdecydowała także, że nie zamierza utrzymywać żadnych relacji z krnąbrną teściową.
Wkrótce potem, po kilku dniach medialnej ciszy, Daniel ponownie przypomniał o sobie, publikując nagranie z podróży do Stanów Zjednoczonych. W filmiku z parku Yosemite Daniel entuzjastycznie opowiadał o swojej wyprawie. Patrzcie, co tu się dzieje, jest po prostu przepięknie. Trzeba by się tu wybrać na dłużej. Przypominają mi się norweskie fiordy. Polecam wszystkim. Udajcie się do Kalifornii i odwiedźcie park Yosemite. Trzeba chyba naprawdę zacząć więcej podróżować i pokazywać to, co jest najpiękniejsze na świecie. Daniel Martyniuk kontynuuje swoje kontrowersyjne działania, które wywołują zainteresowanie mediów i publiczności. Ostatnie posty z podróży wydają się budzić wątpliwości, szczególnie gdy porusza się w nich o finansach. To jest życie. Trzeba podróżować i się rozwijać. A pieniążki znajdą się same, odpowiadał na krytykę dotyczącą źródła finansowania swoich eskapad. Jego obecność w parku Yosemite, gdzie temperatura nie sprzyja noszeniu lekkiego ubioru, a późniejsze szybkie przenosiny do Sztokholmu na mecz Legii, wywołały jeszcze więcej pytań. Daniel wydaje się być oderwany od rzeczywistości, co tylko potęguje zainteresowanie jego osobą. Tymczasem jego żona, Faustyna, przygotowuje się do porodu, co dodaje kolejny poziom złożoności do życia rodzinnego Martyniuków. Działania Daniela, wydające się nieco chaotyczne i oderwane od rodzinnych obowiązków, skłaniają media do dalszego śledzenia jego poczynań. Portal shownews.pl zdecydował się skontaktować z matką Daniela, Danutą Martyniuk, aby dowiedzieć się więcej o jej perspektywie na nagłe wyjazdy syna, szczególnie przed świętami. Danuta Martyniuk również zaskoczyła swoim wyznaniem, oświadczając, że razem z mężem Zenkiem również opuścili kraj, aby odciąć się od problemów z synem. Gdzie teraz jesteśmy? A w Laponii jesteśmy, aktualnie w Laponii, powiedziała Danuta, zamykając temat swojego syna i podkreślając dystans, jaki zdecydowała się nałożyć na relacje z nim.